Andziołówka. Z przystanku w kierunku karczmy. Przed nią skręcam w prawo do Muzeum Biograficznego poświęconego grafikowi, drzeworytnikowi, malarzowi Janowi Wałachowi. Prowadzone jest przez stowarzyszenie i rodzinę artysty. Jan Wałach, zwany artystą spod Złotego Gronia, urodzony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku w Istebnej, zmarł w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku i pochowany na miejscowym cmentarzu. Absolwent Gimnazjum Polskiego w Cieszynie, Szkoły Przemysłu Drzewnego w Zakopanem na kierunku rzeźba u profesora Nalborczyka. Studiował rysunek i malarstwo w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie u profesora Jana Machofera i Juliana Fałata. Następnie otrzymał stypendium od mecenasów sztuk rodziny Siemianowskich i w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku wyjechał na dwuletnie studia do Paryża. Po ukończeniu studiów zwiedza Rzym, Neapol, Monachium, Norymbergię, pomieszkuje również w Pradze. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku powołany do wojska austriackiego. Po wojnie odznaczony Złotym Krzyżem za waleczność. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku osiada w rodzimej Andziołówce Istebnej, gdzie buduje swoją pracownię. Twórczość jego początkowo miała charakter religijny, stąd szereg rzeźb, obrazów, malowideł ściennych wykonanych na zlecenie kleru, między innymi w kościele, który pokazałam Wam w poprzednim odcinku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku nastąpił zwrot i w jego drzeworytach, pracował głównie w drewnie gruszkowym, pojawiają się motywy związane z Istebną, głównie jej mieszkańcami, obrzędami, życiem codziennym, krajobrazem. Kompleks stanowi zagrodowa zabudowa drewniana. Dom rodziny nie jest udostępniony, wnętrza do zwiedzania, a miałam taką okazję i nie wykorzystałam. Głupia ja. Poznałam i rozmawiałam ze zstępnym Jana, właścicielem nowego domu na posesji, który przyjeżdża do rodzinnego siedliska od czasu do czasu. Wyszedł do mnie z własnej woli sprawdzić, kto mu depcze sad. <laughs> Najstarszy zabytek to dom z tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku o konstrukcji zrębowej, dwuokapowy dach kryty gontem. W odległości około sześćdziesiąt metrów od domu stoi pracownia z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, zbudowana na planie prostokąta z belek świerkowych. To tu było atelier artysty. We wnętrzu sztalugi, prace, obrazy olejne, rysunki, grafiki. Niestety ich nie widziałam.
Trzeba się umawiać telefonicznie. Wnuk artysty udostępnia obiekt, ale nie żałuję, ponieważ ucięłam sobie trzydziestominutową pogawędkę z tym panem, który przedstawił się jako syn artysty i opowiedział mi, jak ta gromadka dzieci, w sumie chyba jedenaście osób zajmowało ten domek, jak sobie tam żyli, jak się bawili, jak muzykowali, co ich cieszyło, jacy wtedy przyjaciele domu przychodzili, dziś znane postaci kultury i sztuki, nie tylko w Beskidzie. Jan Wałach uczestniczył w wielu wystawach, gdzie odnosił znaczące sukcesy. W tysiąc dziewięćset czwartym roku w Mińsku na Białorusi, w tysiąc dziewięćset dwudziestym w Krakowie Salon Sztuk Pięknych, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim na warszawskiej Zachęcie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku otrzymał trzecią nagrodę na wystawie grafiki w Paryżu za drzeworyt Baca z fajką. W tymże roku brał udział w wystawie grafiki w Chicago oraz w Londynie. Tam otrzymał drugą nagrodę za drzeworyt Młody Gajdosz. Co to Gajdosz? To już termin związany z rodziną Kawuloków. Jest tu też zabytkowa chata, muzeum tej rodziny, ale o tym kiedyś tam, bo nie zdążyłam odwiedzić. Pod pobliskim laskiem stoi studnia z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, a koło pracowni kapliczka z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. W latach pięćdziesiątych został odsunięty przez władze komunistyczne od życia publicznego. Pracował w swojej samotni jako zapomniany artysta. Także tak, zmarł w sędziwym wieku dziewięćdziesięciu trzech lat we własnej pracowni. Tą karczmę zna cała Trójwieś, Wisła, turyści i okolice. Wprawdzie czas mnie goni, ale wejdę i może uda mi się nawet coś zjeść. I sprawdzić wystrój.